Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania krótkiej modlitwy do Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię. Oświecaj mnie, umacniaj, pocieszaj i pouczaj, co mam czynić. Poddaję się chętnie wszystkiemu, czego ode mnie zażądasz. Pragnę wszystko przyjąć, co na mnie dopuścisz. Daj mi tylko poznać Twoją świętą wolę. Duchu Święty, udziel mi cierpliwości, abym z rozwagą i roztropnością podejmował się zobowiązań i sumiennie je wypełniał. Obdarz mnie cichością, abym znosił wady i ułomności bliźnich. Natchnij mnie dobrocią swoją, abym potrzebom bliźnich chętnie i szybko zaradzał. Święty Duchu, miłości przedwieczna Ojca i Syna, udziel mi miłości swojej i pokazuj, jak trzeba żyć. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.